15 stycznia, skrót tygodnia wrzuć info. Ubiegły tydzień rozpoczął się od smutnej informacji. Otóż 7 stycznia zmarł ksiądz kanonik Jan Nalepa w wieku 83 lat. Był bardzo lubianym proboszczem Rzyk. 8 stycznia Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie o mrozach. Temperatury dochodzące do minus 24 stopni Celsjusza i niestety te przewidywania okazały się spełnić. Dlatego też 9 stycznia, czyli wtorek, upłynął pod znakiem mnóstwa kolizji drogowych. Natomiast 10 stycznia doszło do dwóch bardzo poważnych pożarów. Pierwszy w Czańcu, pożar stodoły, spłonęło kilka zwierząt, natomiast żaden z ludzi nie został ranny. Pożar strawił stodołę niemal całkowicie, a w Bulowicach na Starej Drodze w jednym z domów jednorodzinnych doszło do bardzo poważnego pożaru na poddaszu. Tam na szczęście również nikt nie ucierpiał. Na miejsce przybyło mnóstwo zastępów straży pożarnej i udało się szybko ugasić ten pożar. Również 10 stycznia w Porąbce doszło do nagłego zatrzymania krążenia u kilkutygodniowego dziecka. Na miejsce wezwano śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Na uwagę zasługuje postawa strażaków z OSP Porąbka, którzy pośpieszyli na ratunek dziecku. Bardzo szybko udało się przywrócić prawidłowy oddech. Śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego mógł wracać z powrotem. Dziecko zostało z mamą w domu. W środę 10 stycznia doszły do nas kolejne tragiczne informacje. Otóż w Tatrach zeszła lawina śnieżna, która prawdopodobnie zabrała dwóch turystów. Jeden z nich, Paweł Chowaniak z Zawoi, chwilę przed śmiercią nagrał film, w którym opowiada o trudach swojej wspinaczki na Gerlach i o tym, że prawdopodobnie na szczyt nie dojdzie, a zawróci, dlatego że, jak to się mówi w języku potocznym, wszystko wyjeżdża, czyli zagrożenie lawinowe jest bardzo duże. Natomiast w środę 10 stycznia burmistrz Andrychowa Tomasz Żak poinformował za pośrednictwem Facebooka, że gmina otrzymała środki na przebudowę oraz rozbudowę remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sułkowicach-Bolęcinie. Budowa będzie trwała do pierwszego kwartału 2025 roku i pochłonie ponad 4,5 miliona złotych, a druhowie będą mogli się cieszyć nowoczesną remizą. Natomiast w piątek 12 stycznia w Urzędzie Miejskim w Andrychowie odbyło się spotkanie z przedstawicielami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w sprawie podjęcia jakichś działań Na drodze krajowej nr 52 w miejscu, w którym doszło do potrącenia, do śmiertelnego potrącenia mężczyzny. Przedstawiciele GDDKiA przybyli do Andrychowa na prośbę burmistrza, żeby się spotkać i podjąć odpowiednie działania. Co ustalono? Otóż na tym odcinku drogi krajowej w Inwałdzie najprawdopodobniej już niebawem zostanie ograniczona prędkość z 70 km na godzinę do 50. To przynajmniej na jakiś czas ma podnieść bezpieczeństwo na tym odcinku drogi. A tego samego dnia, tuż po godzinie 11, służby otrzymały zawiadomienie o pożarze domu jednorodzinnego w Osieku. Tam również doszło do pożaru poddasza. Do zapłonu doszło pod nieobecność właścicieli. Pożar na szczęście udało się szybko ugasić. A w sobotę 13 stycznia doszły do nas informacje prosto z rajdu Dakar. Dwie załogi z drużyny Energylandia Rally Team zostały zdyskwalifikowane powodem nieregulaminowe sprzęgło. Energylandia Rally Team wydała w tej sprawie oświadczenie, z którego wynika, że zarzucają organizatorom stronniczość oraz to, że ekipa została zdyskwalifikowana dlatego, że posiadała potężną przewagę nad pozostałymi uczestnikami. A w niedzielę 14 stycznia jedna z naszych czytelniczek przysłała nam na redakcyjną skrzynkę maila, w którym opisuje działalność przychodni przy basenie. Zarzuca źle wypisywane recepty, opieszałość, konieczność czekania na rejestrację od 5 rano, długie kolejki oczekiwania oraz zanieczyszczone toalety czy też śmieci w toaletach. Te wszystkie zarzuty nasza czytelniczka pisze w liście, możecie go przeczytać oczywiście na naszej stronie. I to wszystko w tym przeglądzie tygodnia. Jeżeli macie swoje propozycje dotyczące jakichś ważnych wydarzeń, to podsyłajcie na skrzynkę wrzuc.info@gmail.com. Na pewno się pochylimy nad nimi. Do zobaczenia.